Heading up a project. It was big, lots of external funding. Here are the last notes she filed. I can't make sense of it. What does it mean?
Looks like she was experimenting on the Arkham patients. This new chemical only barely resembles the original venom compound.
Maska.
Someone has already got to the safe. The only question now is, who opened it?
Kto to był?
No sign of forced entry. Whoever opened it knew the combination.
O, jaka słodka tapeta.
Let's see.
Good. Dr. Young got to her notes before Joker. She's taken them to hide somewhere.
Klek, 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 klek. I wiem wszystko.
I need to follow her and find out where she put them.
Siemanko. Z tej strony Ćwir Ćwiru i wracamy do akcji w Batmanie. Halo. Halo. Nie przeszkadzajcie sobie, chłopaki. Yep. Też to olali. Co za kurwa tępe szmaty.
Welcome to the Arkham Library.
Siemanko.
She's so important.
I slow-mo, i bla, i ha, ha, ha.
It's enough to drive anyone crazy!
Co tam mówiłeś, kolego? Wow, zwolnia aż za bardzo chyba. Zjebałem combo. Chciałem zjebać... <laughs> Nie trafił. Ła, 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 ła. Mówiła mama, nie baw się nożyczkami. I scyzorykami, i zapałkami, bo będziesz sikał w nocy. No chcę, dawaj. Ha! O, został jeszcze jeden. A co ty tam robisz z tą stopą? Prosto w chuja go uderzę.
Congratulations! Now all you have to do is take a stroll downstairs and save the helpless Arkham.
Dobra.
Right? Oh, leaving the party so soon? What about the other guests? They'll just die if you don't turn up and save the day.
O, no tak.
That trophy was a test. Well done! You passed the elementary grade.
Coraz słabiej słyszę te szczęki. To źle. Ha! Za pierwszym razem. Idę, chłopaki. Tak, prawie. Chciałem.
Oh, how frustrating.
Trochę.
Thought it was going to be easy, didn't you? Has tonight taught you nothing?
In 2 minutes, the room will fill with happy gas. The audience will be in fits of ecstasy, and then die.
Wiem co zrobić, wiem co zrobić, wiem co zrobić, wiem co zrobić. Zrobię to. Po drodze najprawdopodobniej się jeszcze zdążę zgubić, ale to nic. Wszystko będzie dobrze, ślicznie, pięknie.
1 minute 30 to go.
O!
Oh, gotta say, I'm getting bored already.
Które minuty już minęły?
Maybe I should just press the button and... <laughs> Only joking.
<laughs> Taki jest ładny, a ja go tak zepsuję, masakrę. Batman jest zły, w ogóle nie dba o takie rzeczy. Jedna z najgrubszych lin w grze, a ja nie mogę w nią trafić. Idę. Wow. Jak wejście w filmie w jedynce, w tym filmie Tima Burtona.
Remember the hostages? They're entering their final 60 seconds of remembering to breathe. Tick-tock, tick-tock.
Ale zabawne.
Thank you, Batman. Are they all gone?
Nie.
Yes, you're safe. What happened?
It all happened so fast. Some patients broke in, began tearing up the place, like they were looking for something.
Po co ci ta maska?
Bill here fought back, but there were too many. They took Dr. Young. She rushed in here and they followed.
I'm sorry. When I came to, we were all tied up. Doc Young was gone.
A gacie miałeś na dupie?
I heard a voice on one of the radios. It sounded like they were being told to meet in the warden's office.
So, Dr. Young was trying to hide her research notes on the formula when she was caught. Where did you hide them?
Detektyw mode. Znalazłem. Plop. Taki jestem szczwany. Yeah.
Oracle, I found Dr. Young's formula.
Great. So does that mean you've stopped Joker?
It's never this simple with him.
Zepsułeś. Czemu? Nie, zepsuł to.
What's that you got there, Bats? No, not the formula. What am I going to do? Who can help me now?
Nie wiem. Pomódl się, Bóg ci pomoże. Może ja sobie stąd pójdę po prostu.
What's that?
Coś jest nie tak. Momencik.
In the gardens? Well, no doubt he was Out some twisted fantasy.
Bujaj się, tak? Mogę już iść tu? Nie mogę.
Maybe you could get her talking?
A gdzie mam iść? Chuj wie, gdzie mam iść.
You probably can. Great.
O, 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 o. Ja wiem, co będzie, ja wiem, co się dzieje. Polubicie to. Właśnie, właśnie tak. Obczajcie to. Damy sobie chwilę, żeby sobie powoli szedł. Jest klimat. O, już nawet nie mogę biec, nawet jakbym chciał. <laughs> Biurko mnie zaatakowało? What?
I can't believe you insisted on sitting through that movie again, Bruce. Come on, we'll be late for Alfred.
I'm sorry, Daddy.
Jaki pedalski głosik.
Go easy on Tom. He loved it so. Alfred will wait. Keep up, Bruce.
Agresywne śmietniki. To trochę schizujące. Jest. Crime Alley. Uliczka zbrodni. Biurko?
Where are you taking us?
We can cut through here.
But it's starting to rain. Bruce is tired. Can't we just wait for him here?
Come on, keep up. We're nearly there.
Śmietniki. Zaraz spadną na mnie papieżyska. <gasps> Nie. <laughs> O, już prawie. Szybciej.
Please, there's no need for this. I'll give you whatever you want.
Tom! Oh God! Oh God, Tom!
Co ci się dzieje, kolego? Ale fajne, i tak. Au, kopnąłem się w stopę. <laughs> Wzruszenie. Aha, mogę się ruszać, dobra.
Come on, Kate, this way. Take a seat in my office.
Is he okay?
Halo, mamo, tato.
He'll be fine. Kid like that with all that money, he'll be just fine.
Mogę was kopnąć? Podnieść? Tato, tato, tato.
Shut up, now!
A mogę sobie zbliżyć?
He's 8 years old and all alone.
Nie mogę.
Money won't fix that.
Whatever you say, Gordon. His butler's on his way to pick him up.
Zaryczany brusik.
You hear that? He's got a butler.
No i co?
I'm sorry about that.
Zazdrościsz?
I just need to ask you some questions. Can I get you anything? You okay?
A wyobraźcie sobie, jakby w tej grze grało się takim dzieciakiem.
I know you don't feel like answering me, but it's the only way to catch who did this.
Why did you do it, officer? Why?
I don't know. It's this city. There's something wrong with it. And listen, son. Call me Jim.
Gordon. O! Paska mi przeszła, mogę wrócić? Mogę wrócić. Ale nie ma już mamy i taty, to nie idę tam. Bo umarli. Dobra. Tak myślałem. Lubimy to. Plep. Nie no, obczajcie, obczajcie, po prostu obczajcie. To jest kurwa piękne. Genialnie zrobione. I schizowe. Zdecydowanie schizowe. Uwielbiam tę część.
What are you doing, little rat?
<laughs> Plap, plap, plap. Nie wiem, co ja robię, ty. Znowu z tymi latarkami, ja pierdolę. Fuck! Ale fart! A, ja wiem, co ja muszę zrobić. Lep. <laughs> Frajer. O! Była przemiana momentalna. I jeszcze jedno. No. Biegiem, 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 biegiem. Fuck. Było blisko. Szybko, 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 szybko. Z Scarecrowem też bym mógł sobie pograć. Mogliby zrobić jakąś minigrę. To jest minigra. Nieważne. Co? Leje się z kościotrupami. Ej, leją mnie raczej. Szybko broń się przed patykiem. <laughs> I co teraz?
Everything you see is under my control.
Zdążymy czy nie zdążymy? Jak myślicie? Zdążymy, zaraz nakopiemy mu do dupy. Chyba. Tak. Coraz bliżej będzie końcówka. Biegnij! Nic mi się nie rozpadnie. Fuck. Come on. Teraz będę kozak i przejdę ich bez dostania ani jednej bomby na twarz. Bam. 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 <laughs> Nakopię szkieletorkowi. <laughs> Złamał mu nogę. O nie! Daleko jeszcze? O. To nie będzie wesołe, jeśli się na to nadzieję. Batmanie, wiem, że jesteś naćpany, ale ogarnij się, chłopaku. Dobra, ryzykujemy. <laughs> Zasłużyłem na ten śmiech. No idź sobie. Fuck, nie. No. Czemu mnie zaczyna boleć? Nie ma mnie tu, tak? Przestań się tu lampić, buraku.
There's no escape.
No surrender. I hop. Ha!
Stay still. This won't hurt. And at the end of fear, oblivion.
Nie komentuję. Naprawdę to mi sprawia tyle problemów? Fuck, co ty robisz? Biegnij, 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 hop. Swędzące czoło. No.
Zdążę czy nie zdążę? Kurwa, obym zdążył. <laughs> Jest! Kamehame! Kamehame! <laughs> Wreszcie.
Has anyone seen the bat?
Nie.
Come on! Someone must have seen where it went.
No, to styka. <laughs> To jest niepojęte, jak bardzo sam grając w tą grę. <laughs> Ale tak, na dzisiaj z tego to wszystko. Dzięki za uwagę, za cierpliwość. Wątpię, że którykolwiek z was miał jej wystarczająco dużo, żeby dotrwać. <laughs> Ja miałem. Jeśli się podobało jednak, to zapraszam do zostawiania lajków i subskrypcji po więcej. I tyle.